Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam taki oto dodatkowy wyświetlacz. Już w jedyneczkach E81, 82, 88, E90 w trójkach nie ma takiego wyświetlacza, gdzie by można było odczytać temperaturę wody. Oprócz tego ukrytego menu, temperaturę płynu chłodniczego, temperaturę oleju. Tutaj mamy temperaturę w układzie wydechowym, doładowanie, temperaturę powietrza wlotowego. Oczywiście tu jest kilka wyświetlaczy. Można sobie zmieniać dowolnie. Tu mamy boost. Cały czas ta temperatura płynu chłodniczego jest wyświetlana. Podłączamy to sobie pod OBD. Kabla jest od groma, więc jeżeli nawet ktoś by chciał sobie tam zamontować z tamtej strony, to nie ma problemu. Kabla starczy. Kabel jest taki płaski. Łatwo go się przekłada. Oprócz tego ma takie różnego rodzaju wyświetlacze i takie coś. Można sobie na same zegary takie wyświetlać. To można wszystko edytować. To można edytować jakoś tak. O. I teraz tu możemy sobie zmieniać coolant, oil temperature i jakieś takie dodatkowe rzeczy można sobie personalizować. I następne, i następne. To, co jesteśmy odczytać, możliwości, jakie ma samochód z odczytu z, się nazywa, z OBD, to on sobie tu odczytuje. Mass jakieś tam prędkości, obroty, coolant temperature, to wszystko to samo. A, tam był mass airflow. No, ja sobie tutaj spersonalizowałem takie zegary, no akurat to jest mało najmniej potrzebne, ten, bo wolę <laughs> takie oby mi wystarczyły w ten sposób. Czyli wszystkie te temperatury, no bo prędkościomierz, czy tutaj, czy tutaj, to już zbędny bajer. No ale tak to wygląda. Od Chińczyka to kupiłem za 140 zł z wysyłką już, więc całkiem fajna zabawka jak za takie grosze, żeby widzieć, kiedy można już spokojnie pałować samochód. Dobra, trzymajcie się, hej.